Okej, hej, cześć, siemanko, z tej strony KondzixPL, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i tak, jestem dalej w tej kopalni. Yy, grałem poza odcinkiem trochę, żeby zdobyć trochę rzeczy, tak, mam ich trochę. I zobaczcie, co właśnie zauważyłem. Nagrywam, zacząłem nagrywać odcinek, ponieważ zauważyłem to cudo. Tak jest, nie tego małego zombiego, nie no co wy, tylko to cudo! Tak, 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 tak. W ogóle nie mogę wyjść z tej kopalni przy... O, widzę, że już nawet cztery są. Yy, nie mogę wyjść z tej kopalni, dlatego yy, ten. Tu jestem, no i co? Idę po te diaksy i robimy, realizujemy plan, który mam na dzisiaj. Okej, sprawa wygląda tak. Obok mnie są diamenty, ale jest tutaj szkielet. O tym właśnie mówię, więc mam pomysł, żeby zrobić taki myk, żeby tak wziąć diamenty, że on tu mm, jest tuż obok mnie. O, okej. I proszę państwa, nasze pierwsze, w końcu, to jest trzeci odcinek. Co jest, czemu się nie... Tak, mamy diaksy, rozumiecie to? U. Dwa, y, trzy, cztery, pięć, sześć diaksów. Wow, ludzie. Ale się fajnie, ale jest fajnie. Ej, dobra, nie ma tu szkieleta. A ja mam pomysł, żeby się po prostu budować i kopać, i budować i kopać, aż będę na powierzchni. Okej, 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 jeszcze chwila. I jesteśmy na powierzchni. Gdzie my jesteśmy? A, już wiem, gdzie jesteśmy. Tam jest nasz domek. Ej, ja cię. Mega trudno, ale tak naprawdę to już ja cię, gdybym wyszedł od razu w tej kopalni po tamtym odcinku, to nie miałbym tych diaksów. Mega się cieszę z tych diaksów. Okej, i ogólnie plan na dzisiaj to jest, y, moi drodzy, ten, y, to jest plan na dzisiaj, to jest ten, zrobić magazyn. Tak, dokładnie, y, chciałbym zrobić magazyn, bo zanim zbuduję domek, no to przydałoby się y, zrobić magazyn. Pyk, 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 tak, y, okej. Wow, jeszcze jedno mam.
Okej. No i co? Teraz tylko czekam na gładki kamień i widzimy się po pauzie i robimy magazyn tu. Tak, tutaj cały wykopię. Tutaj będzie takie wgłębienie w to. Okej, tylko pozbierałbym sobie jeszcze jedzonka. No. No to widzimy się po pauzie. Okej, ogólnie już chyba pracuję tutaj dziesięć minut i... No, dopiero tyle zrobiłem, jakoś tak to było. A to nie będzie chyba aż tak duże wgłębienie. Może już tutaj zacznę robić? Bo ja mam plan, żeby na jednym, w jednej kolumnie było y, pięć skrzynek. Takich skrzynek, więc ten. Na przykład będzie różnie. Jedna na emeraldy, druga na diamenty. Jeden na redstone, drugi na lazuryt. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Ups. Jakie to jest, co tu się dzieje, no. Okej. Stawcie łapencję w górę, bo czemu nie? Mm. Będę naprawdę zadowolony. Pamiętajcie, cztery łapki w górę i robimy to na shaderach. Tak jest. Na shaderach. Chyba że będzie mega ladżyć i wam to będzie przeszkadzało. Chociaż jak normalnie gram, to mi nie ladży, ale to już od was zależy. Tylko będę potrzebował w sumie betonu, więc nie wiem, mi się wydaje, że już. To będzie jakoś dotąd. Bo ja cię, panie... <clears throat> Patrzcie, co mnie atakuje, no. No nie, weźcie, idźcie stąd. I tak to jest, jak chce się normalnie pracować, to nagle taki zombie pająk do ciebie przychodzą. No, widzicie? To jest jakieś dziwne. Mm. O nie! Creeper nie może wybuchnąć. To ja muszę dać dużo świec, bo oni będą ciągle przychodzić. Okej. Dobra, wybuch sobie. Ale przy okazji zabił zombiego, więc... No okej. A, i teraz wam pokażę, jakiej to będzie wielkości. Okej, wielkości to będzie dziesięć, dziesięć w sensie tu na siedem. I to będzie takie fajne wejście. No i co? Będzie tutaj taka duża skrzynka? I tyle. Chociaż... No, chociaż wolałbym zrobić wgłębione.
Okej, aktualnie mam pół serduszka. Tak jest, miałem iść spać. Spać. Ja cię, panie, ile to jest szkiel... Aha. Okej. Ożysz ty. Nie, no ja chyba muszę sobie dać tu peaceful. Dziękuję <laughs> bardzo. Ja nie wytrzymam. Dobra. Yy, na potrzeby tego odcinka łatwy. Dobra, na potrzeby tego odcinka pokojowy. Dobra, nie. Okej, mała zmiana planów, to jednak będzie wgłębione, bo to będzie fajnie wyglądało. Pewnie wiecie, jaki mam pomysł, więc no. Bierzemy się dalej do roboty. Właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, że mamy w ogóle arbuzy, bo znalazłem w tym, więc robimy sobie farmę, ale to w kolejnym odcinku. Yy, no i co? Tak, kolejny raz mówię, bierzemy się do pracy. Serio, mi to zajmie z pół godziny. Ja muszę tam wbudować, no trochę kratek dalej. Ale by mi się enchanty przydały. No, jak na razie to tak wygląda. Ej, słuchajcie, mam dla was y, w ogóle lifehacka, y, że ten, że jak chcecie sobie zrobić podłogę, to róbcie sobie półpłytki. Patrzcie, ja miałem chyba z dwa staki i mam teraz, nie wiem, ze cztery. No i sobie tak stawiajcie. To jest taki lifehack minecraftowy, jak gdzie budujecie domek czy coś. Okej, jesteśmy już po pauzie i niestety nie skończyłem całego, ale zrobię to poza odcinkiem, bo po co robić tak pauzę. Już tutaj troszkę mi się segreguje, muszę więcej drewna zbierać. No i co? To będzie naprawdę duży magazynek, pięć do góry. I myślę, że w następnym odcinku jeszcze domku nie będzie, tylko nether zrobię. No i co? Tak to się prezentuje. Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Oczywiście dajcie łapencji w górę, dajcie subika, bo czemu nie? Okej. Napiszcie w komentarzu, czy wam się magazynek podoba. I domek pewnie zbudujemy tam, albo gdzieś tu, bo gdzieś, no chyba tutaj, żeby było blisko magazynka. No, więc w kolejnym odcinku Na pewno już y, pójdziemy y, zrobić portal do Netheru. Staramy się. Y, I po, żeby pozbierać jasnogłaz i po Netherze y, zrobimy sobie już, to będzie chyba piąty odcinek, tak? Albo szósty, zależy co jeszcze będzie trzeba zrobić. Jeszcze farmę arbuzów, więc no. Więc jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie i buja!